Bracie, możesz mieć kaloryfer na brzuchu i Lamborghini na kredyt. Ale jeśli twoja energia skacze jak stopa inflacji, raz histeria, raz środki desperackie, to dla kobiety jesteś chwilową inwestycją. Albo emocjonalnym memem. Wyczerpaliśmy już rynek na słabe chłopaki i simpy. Kobieta szuka spokoju. To jest nowa siła. Facet, który ma aurę nie do ruszenia, którego nie da się zdestabilizować. Dojrzała kobieta nie potrzebuje od ciebie dramatu. Ona widziała już wystarczająco dużo. Twoja mentalna dominacja objawia się w ciszy i opanowaniu. Gdy inni krzyczą, ty mówisz: spokojnie, jest plan. Pamiętaj, twoja wartość to nie to, co kupujesz, ale to, co emanujesz. Chłopcy generują chaos, mężczyźni generują spokój. Jeśli chcesz wiedzieć, jak zbudować tę aurę i mentalną dominację, link do That Man w bio. Nie czekaj, działaj.